Czy wolno uzdrowić w szabat, czy też nie? Takie pytanie pojawia się w dzisiejszej Ewangelii. Szabat, czyli dzień święty, dzień odpoczynku. Dla nas, chrześcijan, nowym szabatem, nowym dniem świętym jest dnie, dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli niedziela, dzień, w którym życie wieczne staje się naszym udziałem. I tutaj właśnie pojawia się problem świętowania niedzieli. W jaki sposób ja świętuję Dzień Pański. Bo tu nie chodzi tylko o niedzielną mszę świętą, ale także o umiejętność odpoczywania, umiejętność spędzania czasu z rodziną. Są sytuacje nadzwyczajne, kiedy trzeba wyjść do drugiego człowieka, wręcz wykonać jakąś pracę właśnie po to, aby drugiemu człowiekowi pomóc. Ale jest także mnóstwo prac, obowiązków, których nie musimy wykonywać w niedzielę. Myślę, że w dzisiejszych czasach bardzo mocno zaburzyło się poczucie, czym jest niedziela, czym jest Dzień Święty i co znaczy świętowanie tego Dnia Pańskiego. Chciejmy zatem powrócić do dobrych naszych chrześcijańskich korzeni i tradycji, aby ten Dzień Pański rzeczywiście oddawać na chwałę Pana Boga, a, na nie, a nie na głupie i bezsensowne latanie po sklepach, marketach czy tego typu inne rzeczy.